Cześć, zapraszam Cię na poranek ze mną, który rozpoczynam zawsze od hydrożelowych płatków pod oczy, następnie płyn nawilżający, odświeżający, który wyrówna P H skóry i krople boosterka rozświetlającego. Na to serum wyrównujące koloryt skóry i liftingujący krem pod oczy ze stopką metalu szlachetnego, którym wymasuje zmęczone okolice pod oczami. Następnie serum liftingujące i nawilżenie ust oraz krem na dzień z filtrem trzydzieści, który przepięknie odżywi i zliftinguje skórę czterdzieści plus. Na pielęgnację nakładam ubranie, czyli podkład, tym razem podkład matujący, który utrzyma moją skórę w fajnej kondycji, w pięknym makijażu do dwunastu godzin. Jest to podkład, który nie robi efektu maski, ale pięknie zastyga, nie klei się, ale daje nam perfekcyjne krycie. Pod oczy, perfekcyjny korektor pod oczy, taki sen w butelce, który idealnie zniweluje cienie, opuchnięcia i zaczerwienienia wokół oczu. Nakładamy go też równocześnie delikatnie na powieki. Na całość jedwabisty puder sypki, który przedłuży jeszcze trwałość makijażu. Odrobinkę różu, uwielbiam ten efekt, który nadaje takiego młodzieńczego looku. Wklepuję troszkę na powiekę. A teraz krople blasku, bronzerek, który równocześnie rozświetli moją skroń. Również wklepuję Beauty Blenderem, blendując z, z różem. Skracamy troszkę nosek, nadajemy owal twarzy na czole i na żuchwie. Tuszuję rzęsy tuszem dwieście procent objętości, na ustach konturówka i szmineczka w płynie, która idealnie wypełni po konturówce. No i teraz włosy, wtedy kiedy robiłam makijaż, wałek jest idealny, same włosy się kręcą i jestem gotowa do pracy. Jeżeli spodobała Ci się pielęgnacja i chciałabyś uzyskać więcej informacji, zapraszam Cię na konsultację.